Sport to nie tylko rywalizacja i walka o coraz lepsze wyniki. To przede wszystkim dobra zabawa i sposób na doskonalenie siebie. Z takim właśnie zamiarem zebrały się uczestniczki biegu Nike Free Run, a wśród nich Kasia Bujakiewicz.
Moją motywacją jest mój wolny umysł, to znaczy, że naprawdę mi to bardzo dobrze robi na głowę i jak mam jakieś głupoty w głowie i mam jakieś dziwne przemyślenia albo siebie nie lubię, to idę po prostu biegać. Jestem wtedy fajniejsza, ładniejsza, skóra jest dotleniona, nie trzeba się specjalnie malować, bo jakoś się wygładzają zmarszczki.
Krótka chwila na przerwę. Z nami znowu Kasia Bujakiewicz. Kasiu, powiedz mi, jak po tych 4 kilometrach?
Więc miałyśmy Wet Woman Run, ale jakoś dałyśmy radę. Miało być tak, żebyśmy się nie upociły i nie zmyły makijażu. Niestety była taka ulewa, że wszystko jest zmyte, ale nic, jesteśmy piękne i chętne do ciągu dalszego.
Tak wygląda finał biegu Nike Free Run, gdzie tysiące dziewczyn odnalazło swoje lepsze ja. Czy będziesz kontynuowała trenowanie?
Myślę, że na pewno. Dostałam buty do biegania, więc będę biegać. <laughs>
Czy odnalazłaś swoją lepszą ja?
Myślę, że tak. Zaczynam odnajdywać.
Brałyśmy udział w She Runs the Night, także wtedy chyba się już uzależniłyśmy od akcji Nike'a, które po prostu zarażają wszystkich. To był mój też pierwszy bieg uliczny, bo biegałam zawsze krótsze, także to jest po prostu taka energia kobiet, prawda?
Ja też startowałam pierwszy raz w She Runs the Night, drugi raz tutaj, ale to jest typowo drugi bieg tylko kobiecy i też taki troszeczkę inaczej zorganizowany, że miasto jednak nie było zamknięte, ludzie byli z nami, dopingowali nas.
Próbować przezwyciężyć codziennie swoją własną niechęć i ruszyć tyłek z kanapy. I myślę, że to na początek wystarczy, a potem po prostu chce się więcej.
One mnie motywowały, to przede wszystkim. Miałam grupę blisko 70 osób i dziewczyny biegały i krzyczały cały czas lepsza ja. I to jest właśnie fajne. I fajnie, że ten sport wreszcie jest pokazany z takiej bardzo pozytywnej strony, że jest zabawa, że jest fun, że każdy może. Ktoś to nie trenuje, ktoś to trenuje, ktoś to chce trenować, każdy może. Tą kampanią Lepsza Ja udowadniamy sobie, innym to, że stawiamy sobie poprzeczkę, którą zdobywamy i następną, i następną, i następną.
Te wszystkie kobiety udowodniły dzisiaj, że w każdej sytuacji można znaleźć motywację i swoje lepsze ja.